No, cześć, witam Cię podczas weekendowego vloga. Co prawda jest poniedziałek, ale przychodzę z takim wstępem pod ten vlog, żeby Ci wytłumaczyć, że ten weekendowy vlog ma bardzo, bardzo mało materiałów związanych z tym, co robiłam, bo jakby poddałam się takiej jakby byciu w sobie, chciałam jakby się zresetować, spędzić czas z najbliższymi i tak też się zadziało, ale tam pewne elementy są dla Was tutaj nagrane. Mogą one być trochę takie chaotyczne, no zobaczymy, jak nam to wyjdzie we vlogu. W każdym razie wstęp taki przygotowałam, żebyś wiedziała, że głównie opieram go na merytoryce, na przekazie, który ma zbudować Twoją świadomość w momencie, kiedy decydujesz się w ogóle być użytkownikiem internetu, a jest nim obecnie oczywiście każdy. I dzisiaj będzie o fali hejtu, o rzucaniu kłód pod nogi i głębokiej niesprawiedliwości, jaka może nas spotkać, ale też, uwaga, o tym, jak łapać w tych nieprzyjemnych wydarzeniach sens i nastawiać się na nowe. <laughs> Trzymajcie się. Do zobaczenia w części merytorycznej. Pa! Słuchajcie, nowe miejsce. I nie patrzcie na to, że to jest bardzo niefit. <laughs> No, cześć, witam Was bardzo serdecznie w sobotę. Ten vlog będzie dostępny dla Was w poniedziałek i na pewno odniosę się w nim do przykrej sytuacji, która mnie spotkała wczoraj. I myślę, że to jakby oficjalne oświadczenie, które myślę, że dopiero nagram w poniedziałek, będzie odpowiedzią na to, co się dzieje. A co się dzieje, padłam ofiarą hejtu, który jest bardzo niesprawiedliwy i jakby nie ma nic wspólnego z prawdą. Otrzymuję bardzo dużo wiadomości. Musiałam wyłączyć, bo tutaj pan czy ta osoba jadąca przede mną za bardzo nie orientowała się, że było zielone światło. No w każdym razie Hejt hejtem. Myślę, że osoby publiczne, takie jak ja, często spotykają się z nim. Jednak osobiście uważam, że warto o tym mówić i warto poruszać temat niesprawiedliwości, jaka pojawia się w sieci, ale z drugiej strony też osoby publiczne muszą się liczyć z tym, że wcześniej czy później taka sytuacja Cię spotka. Ale o tym porozmawiamy dalej. Na tą chwilę spędzam czas sobie z rodziną, z moją Zuzią. Jedziemy na spotkanie. Jest sobota, będę Wam relacjonować, co się u mnie dzieje, aczkolwiek nie wiem, na ile będę w tym wszystkim bardzo optymistyczna, ale z drugiej strony przyznam szczerze, że bardzo dobrze się trzymam, ale to też jest wynik tego, że jestem zbudowana mocno i stabilnie w sobie. I jakby zdaję sobie sprawę z tego, jakie mechanizmy działają i też zdaję sobie sprawę z tego u innych osób i też zdaję sobie sprawę z tego, jakie lekcje mam do odrobienia, o czym mówiłam też w ostatnim vlogu.
Cześć.
Cześć Zuzu.
I jedziemy...
A, czyli tak zaczynamy nasz wstęp. Jest niedziela. <laughs> Dawno nie pokazywałam Wam tej scenerii, bo jakby jestem ciągle piękne, no.
O, ale ładnie liście spadają.
Bo jesteśmy ciągle w takim biegu i większość czasu spędzamy w Pile, szczerze mówiąc. No dobrze, Zuziu, jest niedziela. Jedziemy miło spędzić czas, tak?
Tak.
No, jedziemy na obiadek.
A do jakiej restauracji?
No nie wiem, zobaczymy, kochanie.
Jak się nazywa?
Wczoraj byliśmy w Rodzina i Przyjaciele w Pile, a dzisiaj nie wiem, gdzie pójdziemy. Zobaczymy, tak? To co?
Ale na pewno będziemy w domu.
No Zuzia też, no jakby jedziemy, dobra?
No.
No to powiedz papa, bo to jest do widzów na YouTubie.
Pa. Pa.
No pa.
Pa. Jestem Hunter.
No, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Przepiękna niedziela jest dzisiaj u nas. Złota, piękna jesień. Na pewno wyjdziemy dzisiaj z Zuzą na spacer.
Cześć.
No chodź tu do mnie.
Cześć.
<laughs> Nie? I pójdziemy coś zjeść i spędzimy miło popołudnie.
Tak.
Pojedziemy na chwilę do biura i tam nagram Wam może już troszeczkę w temacie tego, co mam Wam do powiedzenia, w temacie hejtu i rzucania kłód pod nogi, ale to zobaczymy.
Kiedy pojedziemy do...
Dzisiaj też podjedziemy, bo ja muszę ładowarkę wziąć.
Wieczorem?
No kochanie, zobaczymy, tak?
Późno wieczorem?
<laughs> No nie, późno wieczorem to będziesz spała w łóżku już. No w każdym razie temat bardzo, bardzo mocny, ale ważny. Ja akurat doświadczam tego na własnej skórze, no ale ja jako lider, no myślę, że to nie jest przypadek. Trzymajcie się, pa, do później.
Dzień dobry, cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie w części merytorycznej dzisiejszego vloga. Popsuł mi się stojak, przed chwilą mi odpadła łapka. Rzeczywistość się zmienia zdecydowanie i w materii to widać najbardziej. I u mnie dzieje się bardzo dużo. <laughs> Zresztą ostatnio Wam to tutaj często powtarzam, ale dzisiejszy temat jest faktycznie bardzo dla mnie ważny i myślę, że dla Ciebie również, bo jak to jest radzić sobie z hejtem albo z tym, że ktoś rzuca Ci kłody pod nogi w sytuacji, kiedy masz czyste intencje, kiedy wykonujesz swoją pracę, kiedy po prostu jesteś w swoim, idziesz za swoimi wizjami i marzeniami. I wiesz, wczoraj czy przedwczoraj przeglądałam sobie nowości, jakie pojawią się w kinach i zwrócił moją uwagę film o znanym polskim bokserze, na który pójdę na pewno w ten weekend. I dlaczego on przyciągnął moją uwagę? Bo to jest film w temacie historii tego, jak wygląda droga do sukcesu, w temacie tego, jak wyglądają wzloty i upadki, czym są tak naprawdę porażki, czym są sukcesy, jaką drogę potrzebujemy przejść, żeby faktycznie ten sukces zrealizować. W momencie, kiedy działasz w mediach społecznościowych, kiedy jesteś dostępna, dostępny w sieci, jesteś również podatny, podatna na falę hejtu. I co dalej? Co robić w sytuacji, kiedy pojawia się hejt, kiedy ktoś rzuca Ci kłody pod nogi, a Ty tak naprawdę nie wiesz dlaczego. <laughs> I dzisiejszym filmikiem, wiesz, ja jestem mentorką transformacji kobiet i moja droga biznesowa, droga mojej kariery jest bardzo specyficzna i łączy się z ogromem lekcji, które ja przechodzę. Większość z Was nie wie nawet o połowie moich lekcji. To się po prostu, pewne rzeczy się dzieją w moim życiu, o których nie mówię na forum. I to są jakby sytuacje związane z moim życiem prywatnym, ale też również i zawodowym. Ale to jest moja droga. I im bardziej ja mam styczność z takimi sytuacjami, które powodują mój dyskomfort, tym większe lekcje wyciągam i nabieram większej mocy. Życzę Ci tego, żebyś nie musiała takich lekcji przechodzić, ale one się faktycznie zdarzają i bądź przygotowana na to, że prowadzenie biznesu, czy też w ogóle nasze życie jest bardzo, bardzo cykliczne i zawsze będą wzloty i upadki i czasami będą mocniejsze te upadki, czasami słabsze, ale to jest nieodłączna droga, inaczej byśmy nie wzrastały, byśmy się nie rozwijały, byśmy nie rozwijały naszych biznesów, naszej kariery. No i właśnie, co zrobić w sytuacji, kiedy Ludzie w internecie czują się naprawdę bezkarni i zaczynają hejtować. Osoby publiczne, osoby, które działają w internecie, muszą się z tym liczyć, że wcześniej czy później coś takiego się pojawi. Ja doświadczyłam fali hejtu po raz pierwszy w 2019 roku z początkiem, po raz drugi niedawno, o czym Ci tutaj wspominałam. Oczywiście tematu tego nie będę poruszać, obserwuj moje media społecznościowe i patrz, co się tak naprawdę dzieje. Ważne jest to, żebyś wiedziała, że opinie, które się pojawiają, te negatywne, które są podbijane falą hejtu, bo ludzie tam wyrzucają swoje własne emocje, często działają również automatycznie, nie zastanawiając się nad tym, co tak naprawdę robią, a fala hejtu naprawdę może krzywdzić. I jeżeli ktoś rzuca Ci takie kłody pod nogi i próbuje Cię oczernić publicznie, co ja Ci radzę, to zachowaj spokój i nie wchodź emocjonalnie w to, co widzisz, co czytasz. Ja na przykład oddzieliłam się całkowicie od emocji jakichkolwiek, jakby poszłam w swoje, czyli zagłębiłam się w siebie, zajęłam się sobą i dostawałam wiadomości, za które bardzo serdecznie dziękuję, te wspierające oczywiście, a tych negatywnych w ogóle nie czytałam, ale wiem, że są osoby w moim otoczeniu, które to robiły. Ale do czego zmierzam? Do tego zmierzam, żebyś wiedziała, że każda opinia, czy pozytywna, czy negatywna, ona nie ma nic wspólnego z Tobą, jeśli wychodzi z ust drugiego człowieka, bo ten drugi człowiek postrzega życie, postrzega świat swoją własną perspektywą i ona jest zależna od różnych emocji, doświadczeń życiowych i to jest deprymowane i właśnie jakby opiniotwórczość jest deprymowana przez nasze własne doświadczenia, tak? Więc jedyną rzeczą, którą możesz zrobić, jest spojrzeć na to trzeźwym okiem, sprawdzić, jak możesz taką sytuację załatwić prawnie, jeżeli aż tak daleko dochodzi, jeśli chodzi o hejt. I jakby pozostać w swoich intencjach, w swoich zamiarach i oczywiście dalej w działaniu. Bo ja zdaję sobie sprawę, na jakich mechanizmach ludzie działają i co nimi kieruje. Często jakby w momencie, kiedy rzucamy komuś kłody pod nogi, to znaczy, że coś u nas dzieje się nie w porządku. I ja osobiście czuję w swoim sercu ogrom współczucia do osób, które hejtują, które rzucają innym kłody pod nogi po to, żeby poczuć satysfakcję, bo wiem, że tej satysfakcji ta osoba nigdy nie poczuje w pełni, bo ona będzie rodzić kolejną nienawiść, I tak naprawdę nie doprowadza do niczego dobrego i dla osoby, która jest hejtowana, i dla hejtera. Myśliwość nie popłaca, a bycie w swoim świetle zawsze. <laughs> I choćby nie wiadomo, jak było trudno, pamiętaj, że zawsze każda sytuacja przynosi dla Ciebie jakąś lekcję. I tego się trzymajmy. Na zakończenie dzisiejszego vloga życzę Ci, żebyś podążała swoją drogą, żebyś chciała poznać swoją drogę, żebyś szła za swoimi marzeniami pomimo wszystko i nade wszystko, odłączając się od opinii innych osób, czy tych pozytywnych, czy negatywnych. Zapraszam Cię do tego, żebyś korzystała z mojej oferty, żebyś poznawała siebie z poziomu swojego najwyższego potencjału, bo to daje Ci naprawdę szersze spojrzenie na wszystko. Nawet w momencie, kiedy przechodzisz największe kryzysy <laughs> życiowe. A jeżeli jesteś pomiędzy 35 a 40 rokiem życia, na pewno takie Cię spotykają. Ściskam Cię. Do zobaczenia w kolejnym odcinku vloga. I oczywiście pamiętaj, że ja jestem tu dla Ciebie.